Aleksander Fredro mówił o sobie żołnierz, poeta. My wszyscy go znamy jako autora Zemsty i Ślubów panieńskich.
Aleksander Fredro nie tylko komediopisarz, ale także pamiętnikarz i poeta. Urodził się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku niedaleko Przemyśla w bogatej rodzinie szlacheckiej. Miał ośmioro rodzeństwa.
Po śmierci matki w tysiąc osiemset szóstym roku rodzina Fredrów przeprowadziła się do Lwowa.
Aleksander był bardzo wrażliwym dzieckiem, silnie odczuwał to, co działo się wokół niego.
Decyzją ojca Jacka Fredry wszystkie jego dzieci uczyły się w domu. Aleksander w późniejszych już dorosłych latach stwierdził, że nauka domowa nie dała mu takiej wiedzy, jakiej potrzebował.
Mając siedemnaście lat dostał się do Armii Księstwa Warszawskiego i przyłączył się do wyprawy Napoleona na Moskwę. Został odznaczony Złotym Krzyżem Virtuti Militari, a także Krzyżem Legii Honorowej. W czasie odwrotu spod Moskwy trafił do niewoli, zachorował na tyfus. Uciekł z niewoli w przebraniu wieśniaka i wrócił do rodzinnego majątku.
W tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku przejął majątek po ojcu. Gospodarskich zajęć bardzo nie lubił, ale w zarządzaniu był skuteczny. Umiejętnie prowadził gospodarstwo, grał na giełdzie, kupował papiery wartościowe. Powiększył rodzinny majątek.
Aleksander poznał Zofię, hrabinę Skarbkową z domu Jabłonowską i zakochał się w niej. Ożenił się z nią, gdy uzyskała rozwód. Mieli dwoje dzieci, byli szczęśliwym małżeństwem. W listach Zofii do Aleksandra, w tych pisanych po dwudziestu latach, widać, z jaką czułością traktują się małżonkowie.
Ostatnie lata życia spędził samotnie, z dala od ludzi.
Fredro chorował na podagrę, dnę moczanową, tygodniami, tygodniami nie wstawał z łóżka, a nie był w stanie utrzymać pióra. Pod koniec życia wynajął osobę, która przepisywała wszystko to, co nieudolnie napisał.
Aleksander Fredro był autorem nie tylko komedii obyczajowych z życia szlachty, ale także poematów, wierszy, bajek i aforyzmów. Do swoich utworów wprowadzał elementy humorystyczne.
Pisał też bajki, które zajmują szczególne miejsce w jego twórczości. Teksty bajek weszły do potocznego języka, na przykład Wolność Tomku w swoim domku czy Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać, zgadzać trzeba.
Fredro pisząc chciał bawić czytelnika i widza. Zarzucano mu, że jego pisarstwo nie służy kształceniu postaw i uczuć patriotycznych. W związku z tym w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku pod wpływem ataków na własną osobę zaprzestał twórczości na wiele lat. Dopiero w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym zaczął ponownie pisać.
Przebywając we Francji, Fredro poznał się z Adamem Mickiewiczem.
Aleksander Fredro zmarł we Lwowie.